Rekolekcje zawierzenia rodziny w niewolę miłości Jezusowi przez ręce Maryi. Dzień 19.
Siostry i bracia, w domu rekolekcyjnym w Siedlanowie w ołtarzu głównym jest takie malowidło, które przedstawia świętą rodzinę. Pewnie oryginalne, jedyne na całym świecie. Piękna postać Jezusa, Maryja, która jest nachylona do Jezusa i Józef, który jest nachylony do Jezusa. Ilekroć tam przybywam i modlę się przed tą świętą rodziną, to tak sobie właśnie myślę o tym, że taki jest zamysł Boga. Święta rodzina to znaczy rodzina, która w centrum ma Jezusa. Przez to i Maryja, i Józef, to znaczy mąż i żona, są bliżsi sobie. Im bliżej Jezusa, tym bliżsi sobie. Taki jest zamysł Boga na świętość w życiu małżeństw i rodzin, by w środku był właśnie Chrystus. Ale Jezus nie jest dany na zawsze. Jezus, który jest zaproszony w momencie zaślubin, chce nieustannie towarzyszyć właśnie małżonkom w tym, żeby rozwijali dar swojej wiary, nadziei, miłości. Wielu papieży bardzo różnie mówiło o tych zadaniach rodziny i ostatnio papież Franciszek, nawiązując pewnie do słów świętego Jana Pawła II, wskazał na takie trzy ważne potrzeby chlebowe każdej rodziny. On powiedział, po pierwsze, w życiu trzeba się rozwijać. Jako człowiek, jako chrześcijanin, jako mąż i żona. Bo jak się nie rozwijasz, to się po prostu zwijasz. Dlatego tak wielu ludzi korzysta ze skupień, rekolekcji, by się po prostu rozwijać. Wszystkiego nie wiem. Wszystkiego nie wiem. A często gdzieś na spotkaniach to pada jedno słowo, które jest takim światełkiem na życie. Drugą potrzebą chlebową, o której mówi papież Franciszek, to jest potrzeba dobrego imienia. W życiu człowiek komunikuje się słowem i papież dodaje, że jeżeli mąż źle mówi na swoją żonę, a żona źle na swego męża, to tak jakby się zdradzali. Dobre imię. Mówić po imieniu. Nie mówić na zasadzie, ej ty, może byś zrobiła jedzenie, ej ty, może byś załatwił sprawę, ale Agnieszko, Wojtku. To inaczej brzmi, to inaczej podnosi człowieka. Tak samo, kiedy mówimy do dzieci po imieniu, to inaczej brzmi. Często spotykam młodych ludzi, którzy mówią, do mnie ojciec nigdy nie powiedział po imieniu, nigdy mnie nie przytulił. Potrzeba dobrego imienia. Potrzeba również domu, ale ten dom nie oznacza tylko ścian, które są ładne, piękne i pięknego chodniczka, który jest przed domem, ale całej przestrzeni czułości, bezpieczeństwa. Właśnie rodzina, która Szuka spełnienia potrzeb chlebowych, a więc rozwija się, dba o dobre imię, szuka również ciepła w domu. Jest rodziną, która po prostu cieszy się życiem. Pierwsi chrześcijanie, kiedy się pobierali, to nie pobierali się dlatego, że świetnie się kochali, ale często mówili, nie kochamy tak jak Jezus. Kochamy jeszcze tak. Nie kochamy tak jak Jezus z krzyża, dlatego potrzebujemy Go, aby po prostu nam wymienił naszą krew. Na wielu tabernakulach, na tym frontonie, na tych drzwiczkach pierwszych często jest ujęty obraz pelikana. To ten ptak, który karmi swoje dzieci swoją krwią. Jakby obraz Eucharystii. Jezus karmi nas sobą po to, żeby też rodzina karmiła swoje dzieci, siebie, właśnie darem swojego życia. Małżeństwo to jest pewien talent. Jeśli go nie rozwiniesz, on się może zwinąć. I nieraz tak widzimy małżeństwo, które rozpoczynało tak po ludzku niezbyt wysokiego C, ale kiedy ludzie pracowali, współpracowali z Bogiem, to dzisiaj małżeństwo jest świetne. I małżeństwo, które mogło rozpoczynać z niesamowitego wysokiego C, jako och i ach, bez współpracy, stało się słabe, a może ich już nie ma. Bardzo lubię mówić o tym narzeczonym, że z miłością małżeńską jest tak jak z ogniskiem. Musisz dokładać drew, żeby po prostu ono płonęło. Może dzisiaj lepszym obrazem jest system bankowy. Żebyś cieszył się, że masz parę groszy, to musisz na konto dokładać, dokładać. I jak wiesz, że jest kilkanaście cyferek tam na koncie, to jest radość. Jak się nie rozwijasz, to się zwijasz. Niech Jezus umacnia nas w takim właśnie życiu. I pozwólcie jeszcze ostatni obraz matematyczny. Nieraz mówimy o swoim życiu, że takie życie małe, takie życie proste, takie mało znaczące. Otóż z matematyki mała wartość pomnożona razy nieskończoność daje nam nieskończoność. To znaczy, jeśli twoje życie jest pomnożone przez nieskończoność Boga, jeśli twoje małżeństwo jest pomnożone razy nieskończoność Boga, to to małżeństwo staje się nieskończone, święte, na wieki wieków żyjące. I niech to będzie powodem naszej wielkiej radości i troski dnia codziennego.
Bracia i siostry, te krótkie wskazówki pomagają nam również zrozumieć znaczenie eklezjalne gorliwości apostolskiej każdego ucznia misjonarza.
Gorliwość apostolska nie jest entuzjazmem, to coś innego. Jest to Boża łaska, której powinniśmy strzec i powinniśmy zrozumieć, ponieważ w pielgrzymującym i ewangelizującym ludzie Bożym nie ma podmiotów aktywnych i pasywnych. Nie ma tych, którzy przepowiadają, głoszą Ewangelię w ten czy inny sposób i ci, którzy stoją w milczeniu. Wręcz przeciwnie. Każdy ochrzczony, czytamy w Ewangelii Gaudium, niezależnie od swojej funkcji w Kościele i stopnia pouczenia w swojej wierze, jest aktywnym podmiotem ewangelizacji. Czy jesteś chrześcijaninem? Tak, zostałem ochrzczony. A czy głosisz Ewangelię? Co to znaczy? Jeśli nie głosisz Ewangelii, jeśli nie dajesz świadectwa chrztu w wierze, którą obdarzył ciebie Pan, to nie jesteś dobrym chrześcijaninem. Na mocy przyjętego chrztu i wynikającego z niego włączenia do Kościoła, każdy ochrzczony uczestniczy w misji Kościoła, a w nim w misji Chrystusa Króla, Kapłana i Proroka. Bracia i siostry, to zadanie jest jedno i to samo wszędzie i w każdych warunkach, chociaż ze względu na konkretne warunki nie jest realizowane w taki sam sposób. To nas zachęca, abyśmy nie stali się sklerotyczni lub skostniali, wyzwala nas z tego spokoju, który nie pochodzi od Boga. Gorliwość misyjna człowieka wierzącego wyraża się również jako twórcze poszukiwanie nowych sposobów głoszenia i dawania świadectwa, nowych sposobów spotykania się ze zranionym człowieczeństwem, które przyjął Chrystus. Krótko mówiąc, nowych sposobów służenia Ewangelii i służenia ludzkości. Ewangelizacja jest służbą. Jeśli ktoś nazywa siebie ewangelizatorem, a nie ma tej postawy, tego serca sługi i uważa siebie za szefa, nie jest ewangelizatorem, jest biedakiem.
Maryjo, Królowo Rodzin i Pani Parczewska, ciesząc się Twoją wielowiekową obecnością pośród nas, prosimy Cię, uproś u Twego Syna Jezusa Chrystusa dla naszych rodzin dar żywej wiary, ufnej nadziei i wiernej miłości. Pomóż młodym ludziom rozeznać drogę powołania, a narzeczonym dobrze przygotować się do przyjęcia sakramentu małżeństwa. Umocnij swoimi darami wszystkie małżeństwa. Weź w swą opiekę małżonków przeżywających kryzys, by z wiarą stanęli pod krzyżem i na nowo podjęli ślubowaną miłość, wierność i uczciwość. Amen.